Dlaczego Polska potrzebuje rakiet balistycznych? O tym, jak działają rakiety balistyczne, będzie w przyszłości. Dzisiaj o tym, dlaczego ich potrzebujemy. Zacznijmy od tego, że rakiety balistyczne charakteryzują się tym typem lotu, no i można powiedzieć, działają w ten sposób, że bardzo ciężko jest je zwalczać. Tylko wręcz garstka systemów, systemów obrony przeciwlotniczej jest w stanie w skuteczny sposób je zwalczać. No nie mówiąc o tym, że efektory, czyli to, co zwalcza te balistyki, jest po prostu drogie. Większość systemów nie ma takiej możliwości. I gdy spojrzymy tak na cały świat, naprawdę tylko kilka państw ma możliwości ich zwalczania, a i tak te państwa mają dosyć ograniczone ilości tych systemów zdolnych do zwalczania tych balistyków. I to jest pierwszy powód, który powinien być brany przez nas pod uwagę, że gdybyśmy posiadali taki typ środków, to wiedzielibyśmy, że ta strona, która mogłaby nam zagrozić, musiała, musiałaby zdawać sobie sprawę, że my posiadając balistyki możemy uderzyć w bardzo skuteczny sposób w ich najcenniejsze mm, miejsca, czy to infrastruktura, czy to jakaś produkcja, czy to jakieś, można powiedzieć, dowództwo. A oni, chociaż posiadają środki, żeby tego typu balistyki zwalczać, to mają ich ograniczoną liczbę. Więc jeśli chodzi o wzrost naszego bezpieczeństwa, to posiadanie balistyków w odpowiedniej ilości, nawet przy zastosowaniu głowic konwencjonalnych, pozwoliłoby nam zwiększyć nasz poziom bezpieczeństwa. Wiedza, że my posiadamy ten środek, którego ta druga strona może go zwalczać, ale w bardzo ograniczony sposób. Tutaj rakiety manewrujące, bezzałogowce, lotnictwo o wiele łatwiej jest zwalczać niż balistyki. Balistyk ze względu na to, z jaką prędkością się porusza, gdzie się porusza, na jakiej wysokości, to cel niesamowicie trudny. I to jest pierwszy powód. Z powodu tego, że go trudno, że trudno się przed nim obronić, to posiadanie tego typu środków już jest czymś, co zwiększa nasze bezpieczeństwo. To jest taki element odstraszania, który powoduje, że druga strona wie, że może dostać, może dostać, może zostać bardzo mocno uderzona i nie ma zbyt dużo środków, żeby się przeciwstawić temu. Że nie posiada zbyt dużo możliwości, żeby się przed tego typu środkami obronić. I chociaż posiada te środki, to jednak jest ich ograniczona liczba i nie będą nigdy w stanie na przykład rozstawić ich nawet w jednej dziesiątej miejsc, które powinni bronić.
Druga rzecz, kolejna z tych ważnych rzeczy, balistyki charakteryzują się tym, że mogą uderzać na bardzo duże odległości. Nawet kilku tysięcy kilometrów. To nie są setki kilometrów, to są już tysiące kilometrów. A zdolność, możliwość uderzania głęboko w głąb przeciwnika też jest priorytetowa, ponieważ on musi zdawać sobie sprawę, że rzeczy, choćby bardzo daleko, odsunięte o ponad dwa tysiące kilometrów od, od nas, też są zagrożone. I na przykład produkcja jakiegoś wyposażenia bardzo daleko nie oznacza, że to coś nie może zostać porażone. To jest drugi element. Po pierwsze, mamy narzędzie, które ciężko nam wytrącić z ręki i po drugie, mamy narzędzie, które może uderzyć bardzo, bardzo, bardzo daleko. I to nie jest eskalacja. Nie. To, że my posiadamy, można powiedzieć, narzędzia, żeby zagrozić przeciwnikowi, to nie jest eskalowanie. To nie oznacza, że on od razu użyje Bóg wie czego. Na przykład głowic A. Nie. On zastanowi się dwadzieścia razy, czy my, będąc w posiadaniu balistyków, ich nie użyjemy. No to i tak będzie, można powiedzieć, konfrontacja na całego, więc my używamy wszystkiego tego, czego mamy. Wszystkie narzędzia, jakie posiadamy. I to są te najważniejsze elementy. Czyli środek, który bardzo trudno zwalczać. My też właściwie nie mamy możliwości ich zwalczania. Tutaj należałoby jakąś Wisłokę może, program Wisłoka, czyli tej obrony dalekiego zasięgu, nie średniego jak Patrioty, mieć, żeby, można powiedzieć, być, mieć możliwość zwalczania większości balistyków. Mamy, będziemy mieć te możliwości, ale niesamowicie ograniczone. Niesamowicie ograniczone, tak to może ujmijmy, więc to nie jest tak, że przeciwnik ich nie użyje przeciwko nam. Też będzie używał balistyków, najprawdopodobniej. Więc warto by było mieć narzędzie takie samo, żeby odpowiedzieć. To nie jest eskalowanie, to jest po prostu odstraszanie. Ponieważ zaatakowanie kogoś, kto może odpowiedzieć i to bardzo mocno, bardzo skutecznie, no to nie jest mądry pomysł. Tak to ma wyglądać. No, po to mamy wojsko, żeby ono odstraszało tych teoretycznych przeciwników. A ostatnia kwestia, bardzo ważna kwestia, my jesteśmy w stanie takie balistyki zrobić, tylko trzeba chcieć. To nie jest tak, że my nie jesteśmy w stanie ich zrobić.
My jesteśmy w stanie ich zrobić. Niektórzy uważają, że no nie byłoby to mile widziane przez na przykład niektórych naszych sojuszników. Super, no ale ci nasi sojusznicy nie są państwem w miejscu, w którym my jesteśmy. Tak to może nazwijmy. A myślę, że to raczej nie to, że nam się nie pozwala, tylko brak takiego decyzji. Brak decyzji oczywiście politycznej. Wiecie, co sądzę o wszystkich politykach? Chyba wiecie. Dlatego nie ma na moim kanale możliwości wypowiadania się w komentarzach o jednych, drugich, trzecich. Wszyscy są tacy sami. Nie ma wyjątków. Brak takiego podejścia, można by powiedzieć dorosłego podejścia, że nasze bezpieczeństwo jest priorytetowe. A jednym z elementów naszego bezpieczeństwa jest skuteczne odstraszanie. A żeby skutecznie odstraszać, trzeba mieć to, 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 to i to. I jednym z tych elementów są na przykład balistyki. I gdyby była decyzja, gdyby wyłożono odpowiednie kwoty, na przykład, nie wiem, są rzeczy, których nie potrzebowalibyśmy tak dużo, a w ich miejsce moglibyśmy opracować balistyki, ponieważ jesteśmy w stanie to zrobić. My dużo jesteśmy w stanie zrobić, tylko jakoś tego wiele osób nie chce dostrzegać. I po prostu je stworzyć. Nośnik mamy, głowicę się opracuje, a warto by było mieć takiego balistyka. Jego nam nikt nie sprzeda. To nie liczcie na to, że nam ktoś sprzeda tego typu środki. A jak już sprzeda, to z takimi ograniczeniami, że szkoda gadać. A my jesteśmy w stanie to opracować. Nie za rok, za dwa, za pięć, no ale za dziesięć mieć własnego balistyka, mieć dodatkowe narzędzie, którym możemy się obronić. No dla mnie to jest coś oczywistego. Czołgi, samoloty, armatohaubice, szpej, a balistyki. Tutaj kiedyś rozmawiałem ze znajomymi i tak mówimy sobie, mówimy, Korea Południowa rozwija te swoje balistyki, niektóre inne państwa również. I tak mówimy, no ale przecież mają tylko zwykłe środki, żeby tam włożyć. I znajomy powiedział, ale oni mają odpowiednie technologie, żeby bardzo szybko opracować i zmini, zmini, z, jakie to trudne słowo, zmniejszyć, zminimali, nie, zmniejszyć, przepraszam, nagrywam już drugą godzinę, chcę tak do przodu nagrać i niekiedy były powtórki, więc już się mylę. Miniaturyzacja tych głowic, o to mi chodziło, mogłaby być bardzo szybko. I oni, mając już tego balistyka, którego opracować trzeba, który ma odpowiedni zasięg, parametry i odpowiednie miejsce na głowicę, to oni bardzo szybko są w stanie opracować również tą odpowiednią głowicę. Gdyby na przykład jakiś największy sojusznik jednak stwierdził, że no nie, nie będziemy wam pomagać, albo będziemy pomagać w inny sposób niż myśleliście.
Więc opracowanie balistyka to nie tylko zdobycie bardzo ważnego narzędzia, ale też szansa na to, że gdyby kiedyś coś, to już mamy nośnik. I wiem, że stworzenie tego typu innych narzędzi, tych, których w ogóle by nam na pewno zabroniono, byłoby bardzo trudne. O tym też kiedyś porozmawiamy na tym albo na głównym kanale. Tylko że trzeba mieć zdolności, trzeba opracowywać zdolności, które mogą się w przyszłości przydać. Czy to do czegoś zwykłego, czy to do czegoś, co będziemy musieli kiedyś, oby nigdy, bardzo szybko opracować, żebyśmy jednak nie zostali pozostawieni sami sobie. I chociaż w naj-, tak w okresie najbliższych dziesięciu do piętnastu lat nie wierzę w to pozostawianie samemu sobie nas, to jednak y, historia nam pokazuje, że świat jest, tu należałoby użyć słowa na p, ale go nie użyję, ponieważ jest wulgarne. Więc balistyki to powinien być jeden z priorytetów. Tutaj już opracowujemy pewne rakiety, chociaż one są niewielkie, ale jednak od czegoś trzeba zacząć. My musimy mieć jak najszersze zdolności. To nasze odstraszanie jest priorytetem dla naszego bezpieczeństwa. I są rzeczy ważne i ważniejsze, ale myślę, że wśród tych bardzo ważnych jest własny balistyk. Mamy trzecią generację Jelczy, odpowiednia liczba osi, udźwig. Jelcz, jak chcemy, zrobi nam jeszcze coś większego. Opracujmy to. Inwestujemy w satelity, w targeting, czyli wyznaczanie celu. Tak ładnie to brzmi targeting, no ale może można by po polsku rozpoznanie i wyznaczenie celu. No i dlaczego nie mieć czegoś, co nam to zrealizuje, bez oglądania się na innych. Z możliwością użycia tego, gdzie chcemy, jak chcemy i kiedy chcemy. Dlaczego tego nie robimy? Bardzo dobre pytanie. Dziękuję za uwagę. Wszystkim tym, którzy chcą mnie wspierać, wszystkich tych, którzy chcą mnie wspierać, zapraszam na na przykład możliwość postawienia symbolicznej kawy. Może tutaj dorzucę też inne możliwości, te z głównego kanału. Zapraszam na główny kanał. Poleć, zasubskrybuj, oceń, skomentuj. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie. Szczególnie polecaj znajomym na swoich mediach społecznościowych. No i możecie wspierać. Jeszcze raz Was o to poproszę, jeśli macie taki kaprys i macie zbędne środki. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.